Siemano, z tej strony Damian z kanału Dami Sport H D. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Jak widzicie, dzisiaj jestem poza swoim domem. Wyszedłem sobie na teren neutralny, żeby podsumować półfinałowe mecze Ligi Mistrzów i przypominam Wam, że to jest drugi odcinek już z Ligi Mistrzów oczami kibica. Jest to mój taki projekt, który w sumie powstał na spontanie i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jezu, ale tutaj mokro. A więc nie przedłużając, rozpoczynamy. Ehm, dobra, okej. Jak widzicie, jestem tutaj troszeczkę na, e, tutaj na, e, na odludziu, bo w sumie jestem nad wodą. Jeżeli mi nie wierzycie, to proszę bardzo. Tam już jest ten, także tam już jest woda, także możemy spokojnie nagrać. Słuchajcie, zacznijmy od meczu, który się odbył już przedwczoraj, e, czyli P S G podejmowało Lipsk. Tak naprawdę faworytem e, wiadomo, że było Paris Saint-Germain. E, pierwsza bramka Marquinhosa, e, potem Di Maria oczywiście swoje show odwalił, ale oczywiście Neymar miał w tym swój udział. E, no i oczywiście pewnie wygrywa P S G trzy zero z, z R B Lipsk, chociaż nie oglądałem tego meczu, więc dużo na jego temat nie powiem. Ale za chwilę Wam powiem o, o drugim meczu, który oglądałem już praktycznie cały, czyli Bayern Monachium, który w Lizbonie podejmował e, Olympique Lyon. I tutaj było dosyć ciekawie, bo powiem Wam szczerze, że Bayern Monachium na początku meczu naprawdę, no powiem szczerze, że no nie chodzi o to, że grali słabo czy coś w stylu, bo no nie grali słabo, tylko może powiem szczerze, że nie byli przygotowani na to, co tak naprawdę kibic, co tak naprawdę Olympique był w stanie zrobić. Kilka niewykorzystanych, bardzo, bardzo dobrych niewykorzystanych sytuacji. Neuer w ogóle tą pierwszą akcję, kiedy sam na sam wychodził właśnie z, przeciwko Depayowi, naprawdę rewelacyjna interwencja, zasłonić bliższy, bliższy słupek to jest naprawdę nie ma, naprawdę no szacun, powiedziałbym szczerze. No i słuchajcie, no i to co, to, co zrobił Serge Gnabry przy dwóch bramkach, pierwsza bramka w ogóle sztos, piękna bramka, okieneczko centralnie zdjął praktycznie sieć z bramki, Lopez oczywiście bez szans i jest, było jeden do zera, oczywiście piękny rajd, jak powiem, powiedziałbym szczerze, tak na styl, na styl Leo Messiego w sumie, więc no powiem Wam szczerze, że jestem zdziwiony, że Gnabry tak się bardzo ciekawie się rozwinął, jeżeli chodzi o tutaj o drużynę Bayernu Monachium. Bardzo fajnie sobie radzi na tym skrzydle. No i oczywiście wiadomo, potem osiemdziesiąta ósma minuta meczu, Lewandowski strzela bramkę na trzy do zera. No i w taki sposób właśnie Bayern awansuje do finału. Chociaż tam chyba widziałem, nawet był wynik trzy do jednego w sumie, ale Tam chyba V A R tam był chyba zastosowany i tej bramki dla Olympiku Lyon nie uznali. Powiedziałem szczerze, że bardzo fajne widowisko, naprawdę Lyon mega szacun, bo naprawdę postawili bardzo wysokie warunki, jeżeli chodzi o właśnie mecz. Postawili się Bayernowi, przynajmniej w porównaniu do Barcelony, która w ogóle była nieprzygotowana do tego meczu. Przepraszam, że tak dmuchnąłem, ale liść mi jakiś poleciał do, tutaj do, do telefonu. No i słuchajcie, no co by tu więcej mówić, no Bayern oczywiście pokazał swoją piłkę, pokazał, że jest faworytem w tej Lidze Mistrzów. E, bardzo fajnie w ogóle działały te w ogóle wszystkie linie i ofensywne, i defensywne Bayernu. Jak zauważyliście, oczywiście tak jak było to w meczu z Barceloną, Lewandowski w ogóle, co ten w ogóle typ wyprawiał, to naprawdę jest, e, mimo tych nawet dwóch pudeł, które miał w tym meczu, to muszę wam przyznać szczerze, że naprawdę Lewandowski zasłużył sobie na miano zawodnika meczu, ponieważ jak on się cofał do tego, do, do środka boiska, schodził na skrzydło, bardzo fajne podania z pierwszej piłki, no to tylko sprawuje na tym, na jakim poziomie w tym momencie się Messi znajduje. Ja tak przepraszam, że tak cały czas poprawiam te swoje włosy, ale naprawdę jestem w sumie już trochę nieogarnięty. No i wiecie, no, no tak to ogólnie właśnie cały to jest właśnie Robert Lewandowski. Naprawdę mecz w wykonaniu Dawida Alaby też był naprawdę mega super. Potem wszedł Niklas Süle za chyba bodajże Boatenga, bo coś tam się Boateng chyba jakiś, jakiś uraz czy coś w tym stylu, ale mam nadzieję, że szybko Boateng, jeżeli faktycznie doszło do urazu albo do taktycznej zmiany, to mam nadzieję, że Boateng na finał już będzie przygotowany, bo naprawdę finał będzie naprawdę mega, mega fajny. I powiedziałbym szczerze, że po tym całym sezonie z właśnie z zagadkami, czy to po pandemii to właśnie ruszy, czy nie, muszę wam przyznać szczerze, że w sumie taki scenariusz, jeżeli chodzi o finalistę Ligi Mistrzów, nikt by się raczej tego nie spodziewał, ponieważ Bayern na początku sezonu, musiałbym przyznać, że tak no nie za bardzo też, też tak preferował taki właśnie styl gry piłki, dopóki potem nie został właśnie Niko Kovac nie został właśnie zwolniony na jego funkcję, przyszedł nowy trener, którego oczywiście jak zwykle nigdy nie pamiętam jego nazwiska. No i muszę przyznać szczerze, że naprawdę Bayern naprawdę gra bardzo fajną, efektywną piłkę i powiem wam szczerze, że finał Ligi Mistrzów będzie się zapowiadał emo- emocjonująco, pod warunkiem, że P S G doskoczy delikatnie do tego poziomu, jeżeli chodzi o właśnie Bayern Monachium. Właśnie przeszliśmy do stricte finału, który się odbędzie w niedzielę. Muszę wam przyznać szczerze, że na początku miałem mieszane uczucia to, do tego finału, bo y, mi się wydaje, że właśnie FIFA nie bez, nie bez powodu z France Football y, jednak postanowili nagrodzić jednak tego piłkarza y, za najlepszy sezon i mi się wydaje, że France Football będzie naciskał, że jeżeli Paryż awansował, to żeby Neymar dostał tą piłkę, ale no nie oszukujmy się, Neymar sezonu nie miał może zbytnio jakiegoś tam rewelacyjnego w Paryżu, no ale z drugiej strony zobacząc, jak Lewandowski piętnaście bramek zdobytych w Lidze Mistrzów, dwa, dwie bramki mu brakuje do wyrównania rekordu Cristiano Ronaldo pod względem strzelonych bramek w Lidze Mistrzów w jednej edycji, to muszę Wam przyznać, że naprawdę no to robi wrażenie i myślę tutaj, że naprawdę Lewandowski naprawdę no tutaj no ten sezon należy do niego i to on pokazuje pod każdym aspektem. Pokazuje się do gry, ustawia akcję, rozpo, rozpoczyna akcję jednym podaniem kluczowym, nawet potrafi asystować bardzo do, tutaj do kolegi, żeby ten strzelił bramkę. No i tylko w sumie tyle, jeżeli chodzi o ogólny kształt Bayernu Monachium. Jeszcze tylko poruszę sobie tutaj właśnie finał, właśnie eliminację. To była druga runda Ligi Mistrzów, eliminacji do Ligi Mistrzów, gdzie Legia Warszawa wymęczyła ten w sumie awans do następnej rundy, gdzie potem się spotkają z drużyną, która prowadzona jest przez Berga, czyli tego byłego trenera właśnie legionistów. No Legia no w sumie ten pierwszy mecz to w sumie zagrała, no powiedziałbym niezbyt za bardzo rozrywkowo, ale z drugiej strony patrząc się na to, jak oni grają, poczekajcie, bo muszę zbiec tutaj sobie, opa, dobra, zbiegłem sobie, to muszę przyznać szczerze, że naprawdę, że no Legia, jeżeli się ustawi na ten mecz, to może to być też ciekawe widowisko, ale jednak na, jeżeli mam być szczery, to patrząc się na to, jak oni się męczyli w pierwszym meczu, gdzie potem mógł jeszcze remis być, mogła być dogrywka i Boruca uratowała, uratował ten słupek, to muszę przyznać szczerze, że naprawdę jestem zszokowany w ogóle grą Legii, bo mi się wydaje, że po tych mocnych transferach, które przyszły do, do Warszawy, czyli na przykład takiego Bartosza Kapustkę, który w sumie jest ograny już delikatnie rzecz ujmując, chociaż po nieudanej przygodzie w R B tutaj właśnie w Leicester City grał w tej belgijskiej tam chyba bodajże tam chyba drugoligowej drużynie, gdzie naprawdę sobie dawał radę i myślę, że tutaj Kapustka jest takim jakimś wzmocnieniem, jeżeli chodzi o punkt ekstraklasy, ponieważ no, to jest piłkarz z reprezentacji Polski. My wiemy o tym doskonale, wszyscy, jeżeli ktoś śledzi właśnie poczynania reprezentacji Polski, że grał, bardzo dobre miał też udane Euro dwa tysiące szesnaście, gdzie naprawdę z, z Irlandią potrafił naprawdę robić różnicę, jeżeli chodzi o boki ofensywne. No to muszę przyznać, że na, dla takiej Legii to jest naprawdę duże wzmocnienie i mam nadzieję, że Kapustka pokaże swój potencjał w eliminacjach do Ligi Mistrzów, bo później, nie daj Boże, jeżeli odpadną, mogą trafić do trzeciej fazy eliminacyjnej do Ligi Europy, a tego byśmy raczej bardzo nie chcieli. Wolelibyśmy, żeby jednak Legia weszła do tej Ligi Mistrzów, chociaż no w sumie każdy scenariusz jest możliwy.
E, więc mam nadzieję tutaj, że Legia sobie jakoś tutaj w tym drugim meczu sobie poradzi. E, I przypominam Wam, że w związku z zaistniałą sytuacją, z tym, z tą zarazą, z tym wirusem, bo nie wolno, nie wiem czy wiecie, a na YouTubie nie można właśnie wymawiać tej nazwy wirusa, ponieważ potem film jest bardzo mocno ograniczany, jeżeli chodzi o, um, o tutaj, e, o właśnie zasięgi filmów i, i oni obcinają bardzo mocno te zasięgi i na przykład po dwudziestu czterech godzinach będziemy mieć zamiast siedemdziesiąt wyświetleń, to będziemy mieć tylko dziesięć, także no myślę tutaj, że z drugiej strony e, no muszę mówić zaraza, bo nie chcę właśnie się narazić na mniejszą e, ilość tutaj wyświetleń, chociaż wiem, że tamten film się dosyć fajnie przyjął, e, wiadomo co tam, dlaczego tak to wyszło, a nie inaczej. Więc mam nadzieję, że ten film może trafi do większej liczby osób, że spodoba się Wam projekt i nie zapomnijcie stawić lajka w górę. Ktoś, jeżeli mnie nie subskrybuje, to serdecznie zachęcam też do tego, także mam nadzieję, że czekają, czeka nas w ogóle ostatni weekend z Ligą Mistrzów i z Ligą Europy naprawdę bardzo solidny, także to by było na tyle w sumie, troszeczkę dzisiaj krócej, bo w sumie nie było tak za bardzo o czym rozmawiać. Także to był Damian z kanału Dami Sport H D. Przypominam Wam, zostawcie łapkę w górę i jeżeli ktoś nie subskrybuje, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, bo będziecie przynajmniej na bieżąco z tym, co będzie się działo na kanale. A już niedługo e, będę chciał e, trochę wrzucić materiałów z FIFA, może jakieś paczki, coś w tym stylu, jeżeli oczywiście czas na to pozwoli. Także to był Damian z kanału Dami Sport H D. Do zobaczenia, na razie i piątek.